Dzień dobry Państwu i witam Was w kolejnym odcinku It's a Fire News, czyli serwisie informacyjnym związanym z ochroną przeciwpożarową i strażą pożarną. Jak pokazał pilotażowy odcinek It's a Fire News numer 1, formuła spodobała się Wam, więc spróbujemy zrobić z tego tygodnik, jeżeli oczywiście czas na to pozwoli, bo ilość informacji ze świata związaną z branżą przeciwpożarową jest wystarczająca do tego, żeby zrobić z tego naprawdę ciekawy serwis informacyjny. W dzisiejszym odcinku oczywiście garść nowinek ze świata ochrony przeciwpożarowej, a jeżeli jesteście gotowi na gorące informacje, to zaczynamy. Dzisiejszy serwis zaczniemy od bulwersującej informacji. Każdy słyszał o pożarach, jakie miały miejsce w Los Angeles na początku roku. I były to naprawdę ogromne pożary, najtragiczniejsze w historii Kalifornii. Zniszczyły obszar o powierzchni 23 tysięcy hektarów. To mniej więcej tyle, co połowa Warszawy albo cały Bydgoszcz czy Olsztyn. Płomienie pochłonęły 18 tysięcy budynków, zabijając 29 osób i zmuszając do ewakuacji około 200 tysięcy mieszkańców. Zniszczeniu uległy nawet historyczne budynki czy domy celebrytów. Oszacowane straty w przeliczeniu na nasze złotówki wynoszą, uwaga, 1 bilion złotych. I wiem, że sama liczba za wiele wam nie mówi, z jak ogromnym pożarem miano do czynienia w Los Angeles, ale dla porównania przejdźmy na chwileczkę do Polski i porównajmy sobie to z powodzią z 2024 roku, która dotknęła 4 województwa. I ona wyrządziła straty na 10 miliardów złotych. Szybko licząc, straty z Los Angeles są stukrotnie wyższe. I teraz część z Państwa na pewno zadaje sobie pytanie, jak do tego doszło. I tu przechodzimy do tej bulwersującej informacji, bo oprócz oczywiście takich czynników jak silne wiatry, wieloletnia susza oraz zmiany klimatyczne, które stworzyły idealne warunki do rozprzestrzeniania się tego pożaru, zresztą byłem, wiem, widziałem i potwierdzam, nie wyglądało to dobrze, to wyobraźcie sobie, że burmistrz pani Karen Bass notorycznie tnie wydatki na straż pożarną. I od 2010 roku liczba zgłoszeń pożarów w regionie w Los Angeles wzrosła o 55% przy niemal niezmienionej liczbie strażaków, co w połączeniu z brakiem 62 remiz zgodnie ze standardami NFPA oraz wyłączeniem z użytku 100 pojazdów z powodu braku mechaników poważnie osłabiła się zdolność operacyjna służby pożarniczej i podczas styczniowych pożarów w Palisadach czy w Eaton tylko, słuchajcie, 5 na 40 z dostępnych wozów gaśniczych zostało rozmieszczonych w kluczowych punktach, a 75 pojazdów pozostawało nieczynnych z powodu braku napraw, co zmusiło strażaków do pracy bez wsparcia dodatkowych 1000 ratowników. I oczywiście pani burmistrz wystąpiła na konferencji i ona nie widzi tutaj korelacji zmniejszenia wydatków ze zwiększającą się liczbą pożarów i brakami kadrowymi. Mi po prostu ręce opadły. A będąc dalej przy tych bulwersujących informacjach, ostatnio w moje ręce wpadła ciekawa publikacja Fire Future Today. Jest to taki dokument o charakterze profesjonalnym i referencyjnym, który ma dostarczyć wiedzy i rekomendacji dla osób zajmujących się ochroną przeciwpożarową, legislacją i zarządzaniem kryzysowym. I zapewne do tej publikacji będziemy wracali jeszcze w kolejnych odcinkach, bo jest to brytyjska publikacja. Ja bardzo Brytyjczyków, słuchajcie, cenię za te ich standardy, tak zwane BS, British Standard, z których naprawdę często korzystam, przede wszystkim w zakresie projektowania wentylacji oddymiającej. I jest w tej publikacji naprawdę kilka ciekawych artykułów, ale trafił mi się taki artykuł, który też mnie zbulwersował i chcę się z wami nim podzielić, bo jest taki artykuł, którego autorką jest pani Jane Hugo, która pełni funkcję rzeczniczki do spraw równości w Krajowym Stowarzyszeniu Władz Lokalnych do spraw służb pożarniczych i według pani Straż Pożarna stoi przed wyzwaniem budowy bardziej inkluzywnego środowiska pracy, bo jak twierdzi autorka, istnieje konieczność wprowadzenia większej różnorodności wśród strażaków. I po przeczytaniu tego artykułu wnioski są takie, że im bardziej kolorowo, im więcej gejów, lesbijek i niebinarnych w jednostkach straży pożarnej, tym ludzie będą darzyć te jednostki większym zaufaniem. I z całym szacunkiem głupszej tezy ja nie słyszałem i żebyście mnie źle nie zrozumieli. Choć dążenie do eliminacji dyskryminacji, niewłaściwego traktowania jest ważne, to jednak priorytetem powinno pozostać zapewnienie wysokich standardów bezpieczeństwa i skuteczności działań ratowniczych. Nie można przedkładać ponadto inkluzywności dla danej jednostki straży pożarnej. Wdrażanie zasad równości i otwartości nie może odbywać się kosztem rygorystycznych wymagań dotyczących sprawności fizycznej, wiedzy specjalistycznej i doświadczenia, które są kluczowe w tej profesji. I dlatego ja osobiście z czymś takim się nie zgadzam. Nie inkluzywność jednostki straży pożarnej, to jest jakaś głupota, tylko profesjonalizm. W przypadku przyjmowania strażaków nie powinniśmy brać pod uwagę to, z kim on sypia, czy ona sypia. W pierwszej kolejności wiedza, doświadczenie i sprawność fizyczna. Te osoby mają ratować później ludzi, a nie być po prostu kolorowi w jednostce straży pożarnej. I dlatego tak przeczytałem ten artykuł i tak się zastanawiam, do czego my kurde zmierzamy jako Europa. Bo wydaje mi się, że jak w każdej dobrze działającej firmie, ponad wszystko jednak powinien być stawiany profesjonalizm, wiedza, doświadczenie, a nie inkluzywność, a nie różnorodność.
Niech po prostu w jednostkach straży pożarnej będą najlepsi. Dajcie znać, co w ogóle wy o tym sądzicie, bo w mojej ocenie to jednak w złym kierunku jednak idzie.
Battery storage facilities, and it continues to burn more than 20.
Niedługo pojawią się zmiany w standardzie, którego często używam w swojej pracy przy uzgadnianiu bardzo dużych magazynów energii. Są to zmiany w standardzie NFPA 855. Wydanie będzie w 2026 roku i będzie dotyczyło oczywiście systemów magazynowania energii. I wprowadza to wydanie bardzo znaczące zmiany skupione na przeciwdziałaniu zagrożeniom związanym z deflagracją, czyli takim procesem spalania, w którym płomień rozprzestrzenia się z prędkością poddźwiękową wynoszącą nieco mniej niż 343 metry na sekundę i choć wolniejszy od detonacji, ten rodzaj reakcji w zamkniętych przestrzeniach, np. w takich kontenerach bateryjnych, może generować ciśnienie przekraczające 8 bar, co prowadzi do rozerwania takiej konstrukcji kontenera. Szczególnie niebezpieczne jest to zjawisko przejścia tej deflagracji w detonację, które występuje, gdy płomień przyspiesza w wyniku turbulencji lub obecności przeszkód mechanicznych. Nowe zapisy standardu odchodzą od dotychczasowych praktyk, takich jak stosowanie wentylacji deflagracyjnej jako jedynej metody kontroli wybuchu. Zamiast tego wymagają hybrydowych systemów gaśniczych łączących odprowadzanie ciśnienia z aktywnym tłumieniem płomieni. Dodatkowo wprowadzono zakaz używania czystych środków chemicznych lub aerozoli bez uprzednich testów, które muszą potwierdzić brak ryzyka inicjacji reakcji łańcuchowych. Kluczową nowością jest obowiązek przeprowadzania zaawansowanych symulacji wybuchowych uwzględniających realne warunki pracy baterii, od konfiguracji modułów po geometrię pomieszczeń. Zaktualizowano także wytyczne dotyczące analizy łagodzenia zagrożeń HMA, które teraz wyraźnie nakazują branie pod uwagę takich czynników jak stężenie gazów palnych, obecność metali katalizujących reakcje, np. niklu w bateriach, czy ryzyko efektu domina w dużych instalacjach. Te zmiany, opracowane przez 26 grup roboczych z udziałem inżynierów i strażaków, mają na celu nie tylko poprawę bezpieczeństwa magazynów energii, ale także dostosowanie standardów do dynamicznie rozwijającej się technologii bateryjnej. Jak podkreślają eksperci z NFPA, aktualizacja jest odpowiedzią na rosnącą liczbę incydentów związaną z bateriami litowo-jonowymi, gdzie kontrola procesów spalania okazała się kluczowa dla zapobiegania katastrofom na dużą skalę.
A teraz nieco lżejszy temat, coś dla entuzjastów zegarków i pożarnictwa. I to, słuchajcie, nie byle jakich zegarków. A co byście powiedzieli na zegarek, który byłby wykonany z hełmu strażackiego na przykład? Musicie Państwo wiedzieć, że jest taka firma jak William Woods, czyli brytyjska manufaktura zegarkowa założona w 2017 roku przez Johnny'ego Garretta. Swoją drogą nazwa tego William Wood to odnosi się do dziadka tego Johnny'ego Garretta, który był zasłużonym strażakiem. I powiem Wam, że chyba nie ma na świecie zegarków bardziej nawiązujących do ochrony przeciwpożarowej niż właśnie ta manufaktura. Każdy model zawiera unikalne elementy, takie jak na przykład koronka z przetopionego ponad stuletniego hełmu strażackiego. Paski są wykonane z używanych węży strażackich. Detale nawiązują typowo do ochrony przeciwpożarowej. Zobaczcie tylko na wzory tarcz. Mamy tu płomienie, dym, wskaźniki starych samochodów gaśniczych, a nawet znaki ewakuacyjne. Dodatkowo w tych zegarkach są bardzo ciekawe wskazówki, jak na przykład w tym w modelu z motywem gaśnicy. Sekundnik wygląda jak wąż gaśnicy, a pośrodku jest ten manometr, który spotykamy na każdej gaśnicy. I warto też wiedzieć, że firma William Wood Watches angażuje się również charytatywnie, wspierając różne fundacje strażackie na całym świecie. I nie wiem jak wam, ale mi osobiście bardzo się te zegarki podobają i szczerze powiedziawszy, jeżeli nie wiecie, co kupić strażakowi na urodziny, no to zapewniam was, że z takim prezentem wygracie to. <laughs> Wygracie plebiscyt na najlepszy prezent dla strażaka. I jeszcze jedna taka luźna informacja na zakończenie dzisiejszego serwisu, a mianowicie taka bądź jak Bill. Czyli co? Ano to, że kiedy gotujesz, miej w pobliżu pokrywkę. Po co? Ano po to, że w momencie, kiedy dojdzie do pożaru na patelni, w garnku, gorącego tłuszczu czy oleju, to taką pokrywką w sposób bezpieczny taki pożar zgasisz, przykrywając po prostu ten garnek. Odcinasz tlen, nie ma tlenu, nie ma palenia się. Trójkąt spalania jest przerwany. No i najpierw trafiłem na tą broszurę informacyjną stworzoną przez NFPA, a później ukazał mi się ten film, w którym młodzi ludzie najpierw wynoszą płonący garnek, prawdopodobnie z olejem wewnątrz na balkon. Bezpiecznie go stawiają, po czym przychodzi delikwent i używa wody.
Oh! Oh my gosh!
Więc jeżeli nie chcesz spłonąć na własnym balkonie, bądź jak Bill i w momencie, kiedy dojdzie do pożaru tłuszczu na twojej patelni, po prostu użyj pokrywki. A to koniec tych informacji w dzisiejszym serwisie i zachęcam do kolejnego odcinka i również proszę o subskrybowanie kanału, okejki, żeby nakarmić algorytmy YouTube'a i żeby ten kanał ciągle się rozwijał. Do zobaczenia, moi drodzy. Cześć.